Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie czekam w samochodzie i mam trochę czasu i pokażę Wam, co kupiłam w lumpie i w takim sklepie angielskie bibeloty, tym co zwykle. Także lecimy. Pierwsze są jeansy z Topshopu, rozmiar czterdzieści, klasyczne, nogawka jest prosta i tutaj z, taka poszarpana, pięknie leżą. Będą idealne na jesień. Cudne są. Dobra, składam. Będę sobie tutaj od-, odkładać na dół. Kolejna rzecz to bluza Marc O'Polo i ona jest granatowa. Mm, taka i z takim rękawkiem. Yy, biorę ją i chyba będę ją nosić jako oversize, a jak nie, to sprzedam na Vinted. Ale wydaje mi się, że będę ją nosić, bo tak się rozglądam, czy nikt na mnie tutaj nie patrzy. Ale będę ją nosić, bo ja lu-, uwielbiam takie bluzy oversize'owe. Tutaj mam sweter z Tomiego, ale, e, jest sprany. Musiałam się rozłączyć, bo jakiś facet się gapił. Dobra. E, sweter. To jest, e, męska wersja, ale bardzo mi się spodobał ten napis, który jest na środku i jest jeszcze z tej strony, także super opcja. E, powiedzcie mi, w czym mogę wyprać ten sweter? Czy w Perwollu do czarnych, czy do koloru? Bo nie wiem, czy ten napis się wtedy, e, nie zafarbuje, jak będzie czarny Perwoll. No nie wiem. No, mega ekstra sweteros. To później. Tutaj jest Hollister. Mam nadzieję, że to się tak czyta. Sweter, e, wcięcie, bardzo ładnie tutaj podkreśla biust i jest krótkie. Także do wysokiego stanu jakiegoś na pewno będę nosić. Beżowy, klasyczny.
Petarda. Następnie spodnie Zara. Rozmiar M, ale są bardzo duże. I nogawka jest szeroka. Gdzieniegdzie są plamy i moja mama powiedziała mi, żebym wyprała je w płynie do naczyń. Także tak zrobię. Jak nie, to wtedy dam odplamiacz. Mam nadzieję, że zejdzie, bo to może, nie wiem od czego są te plamy, ale wzięłam, bo spodnie boskie są, po prostu boskie. Kolejne spodnie, e, również fajne, bardzo dobrze leżą i to jest H M, e, rozmiar czterdzieści, czarne, mm, talia podkreślona i nogawka jest taka i one są e, takie do kostki, tak jak pamiętam. No. Dobra. Tutaj trochę tandety. Czekajcie. To jest Sheina, bo już na metce widziałam. Kocham panterkę. Także kupiłam sobie taką miniówę do czarnego topu. Będę nosiła na pewno. Kiedyś moja siostra powiedziała, że z tandetą mi do twarzy, także nie krępowałam się i wzięłam. E, I co tu jeszcze? Uuu, butelki latają, bo to kupiłam takie wazony. Zaraz Wam pokażę. E, I taka koszulka top pastelowy, e, zwykła i taka przedłużana, żeby e, kupić sobie taką koronkową spódnicę. I koronkowa spódnica taka długa maxi, może być też midi i wtedy taki t-shirt na to chciałabym zakładać i tak chodzić, ale jeszcze nie mam koronkowej spódnicy, mam nadzieję, że ją znajdę. Później byłam w sklepie takie angielskie bibeloty i kupiłam sobie wazon za osiem złotych. A, za rzeczy z lumpa pięćdziesiąt sześć albo siedem złotych zapłaciłam, także naprawdę spoko jak na tyle rzeczy. Eee, super. I teraz byłam w tym sklepie eee, i kupiłam sobie taki wazonik za osiem złotych. Tu ma taki dzióbek, może to też jest dzbanek, nie wiem, ale ja chyba będę to wykorzystywała jako wazon. Patrzę, czy nikt nie idzie. E, dwa takie świecz... Wydaje mi się, że to są świeczniki, no tam nie było napisane, ale było na dziale ze świecami. Także tutaj albo pójdzie tea light, albo jakaś świeca, albo wymyję to w zmywarce i będę tutaj wsypywała orzeszki. pięć złotych i pięć złotych.
Świeczuszka brązowa, piękna, w ogóle lubię takie brązy teraz. Pachnie pięknie. Eee, firmy nie ma, ale jest za trzy złote. Eee, z myślą już o świętach, bo ja uwielbiam święta. Eee, kupiłam też świe-, świecę. Nie będę jej palić, tylko po prostu ona będzie sobie... Czekajcie, muszę założyć tutaj. Ona będzie sobie po prostu stała jako ozdoba. Kosztowało to pięć złotych. Aha, i tutaj nie ma jednego elementu i chyba dlatego pięć, ale mi to nie przeszkadza, ja sobie to po prostu tak wyeksponuję, że, że będzie stało tak pięknie. Piękna szyszka na jakiejś tacy to postawię i będzie e, jak ta lala. E, wazonik osiem złotych. Brakuje mi właśnie, bo czasami jest jakiś fajny kwiatek jeden i brakuje mi właśnie takiego bibelotka. Ale już go znalazłam. E, pięć złotych, kolejna świeca. Przepiękna, szklane wszystko jest. Ten poprzedni też był szklany, także pięknie się będzie prezentowało u mnie. Mm. Następna świeczka. trzy złote. Piękny zapach. Będziemy palić. E, kubek do herbaty dla mojej córki. Ona lubi takie duże kubki, także będzie piła. I nowy kubeczek dla pani Agaty. Będziecie go widzieć na porannych vlogach z kawusią. Piękny jest, idealna wielkość, tak jak lubię. Już nie mogę się doczekać, aż sobie zrobię w tym kawkę. Może dzisiaj już herbatkę sobie zrobię, jak umyję. No i to tyle. Byłam jeszcze w Rossmannie, ale tam nic nie kupiłam. W sumie takiego wzięłam pastę Parodontax wybielająca. Nie wiem, czy tak wybiela. Tutaj mam takie ząbki mm, po miesiącu, po trzech tygodniach stosowania chyba tej pasty. Także jeszcze kupiłam następne opakowanie, żeby zobaczyć, czy w ogóle to coś da. Bo moja koleżanka mi ją poleciła i ona ma piękne te zęby, takie bialutkie. A moje nie wiem, czy może mają taki kolor, czy co, że nie chcą się już bardziej tak rozjaśnić. No ale dobra. No i po... pasta była w promocji po czternaście. I wzięłam też dwa szampony, bo tam już mamy końcówkę. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dziewczyny. Nie wiem, czy są dobre, bo Isana to Isana, to wiadomo, że tam ja zawsze tą Isanę gdzieś tam biorę w Rossmannie i wszystkie rzeczy są spoko.
Ten tak, ten lepiej pachnie, drugi, ten. Ten tak dziwnie. Pławatek. Do wrażliwej skóry głowy i włosów normalnych. Dofarbowanych, no to i tonowanych. No na przemian będziemy myć. Bo chodzi o to, żeby umyć skórę głowy tylko i, i tyle w temacie. No, także możecie napisać mi w komentarzu, jak podobają się Wam moje zakupy. Yy, I napiszcie mi, yy, w czym ten sweter wyprać, żeby odzyskał kolor. No podobno ten Perwoll to jest taki najlepszy, ale nie wiem, czy czarny, czy do koloru kupić. Byłam w Rossmannie właśnie i tak zerkałam na ten Perwoll, ale nie kupiłam, bo nie wiem, który mam wziąć. Bo ogólnie to nie biorę w Perwolach, tylko wiecie, te kapsułki kupuję albo jakieś takie kostki proszku. I jeżeli, jeżeli wiecie, to mi napiszcie. I zobaczcie. Nagrałam haul, a i jeszcze i tak czekam. To po sobie jeszcze chwilę poczekam.